Po około 5 godzinach jazdy od Wrocławia dojeżdżamy właśnie do Samorin, małego miasteczka 20 km od Bratysławy. To tutaj już jutro rozgrywane będą Mistrzostwa Świata, można powiedzieć Federacji Challenge na dystansie 1/2. Po przejechaniu przez kilka urokliwych uliczek Samorin trafiamy do miejsca, które naprawdę sportowcowi zapiera dech w piersiach. Xbionicsphere to miejsce do przygotowań sportów olimpijskich. Ponad 27 dyscyplin może być tu realizowanych w najlepszym zapleczu, jakie można sobie tylko wyobrazić. To ponad 10 hektarów sportowej przestrzeni. Z lotu ptaka nie wszystko widzieliście, ale mamy tutaj trzypiętrowe siłownie, olbrzymi stadion, basen wewnętrzny, do tego salę gimnastyczną i niesamowite tereny do biegania i jazdy na rowerze. Dla triatlonistów chyba naprawdę nic więcej nie potrzeba. Dodatkowo olbrzymi hotel, który pomieści ponad 600 osób chcących tutaj trenować. Podczas tego eventu nie tylko Mistrzostwa Świata na dystansie połówki, ale też bardzo dużo imprez towarzyszących. Mamy tutaj dystanse praktycznie dla każdego, począwszy od dzieci, skończywszy na dystansie olimpijskim, sprincie. Pływanie realizowane jest w jednym z kanałów Dunaju. Jutro ma być naprawdę chillowa woda, aby nie powiedzieć zimna. Trasa kolarska idealna dla triatlonistów z Mazowsza. Na jednej pętli 90-kilometrowej do pokonania mamy 70 metrów przewyższeń. Trasa biegowa to 4 pętle po 5 km. Całość zlokalizowana na terenie obiektu xbionicsphere. Jeśli chodzi o nawierzchnię, do dyspozycji zawodników mamy dosłownie wszystko. Od toru wyścigów konnych, poprzez trawę, tartan, asfalt, kończąc na betonowym chodniku. To będzie naprawdę dobre ściganie. My na pewno do tej lokalizacji wracamy już za rok. Mam nadzieję, że zobaczymy się tam z Wami. I na koniec coś dla algorytmu. Jeśli chcesz, aby takich filmików na kanale pojawiało się więcej, zasubskrybuj i zostaw lajka.